Cześć, witam ponownie na Językowa T V i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. A dzisiaj będę mówić o akcencie w języku angielskim i o moich spostrzeżeniach dotyczących tego, jak ja się uczyłem języka i też jak inne osoby obserwowałem, właśnie jak się uczą, jak mówią, w jakich akcentach i jak, jak to się ma w przypadku angielsk- akcentu amerykańskiego i angielskiego. No i właśnie zacznę od tego, że uważam, że nie mam jakiegoś super wybitnie akcentu, czy to brytyjskiego, czy to amerykańsko brzmiącego. No i teraz opowiem też o tym, dlaczego i skąd to wynika. Ja zaczynałem się uczyć angielskiego, gdy byłem w wieku nastoletnim, około dwunastu trzynastu lat. No i w tamtych czasach, końcówka lat dziewięćdziesiątych, dostępność materiałów była dużo, dużo mniejsza. No a ja głównie uczyłem się z filmów. No a wiadomo, w filmach dominują w telewizji i ogólnie globalnie na świecie filmy amerykańskie, więc słyszałem głównie ten akcent amerykański. No i bardziej się jego osłuchałem. Natomiast była to taka forma bardziej bierna nauki, no ponieważ słuchałem, słuchałem, rozumiałem, ale też nie mówiłem zbyt dużo. No i gdy chodziłem później na kursy języka angielskiego, no to też tej, tych konwersacji nie było zbyt dużo, a lektor też niekoniecznie znał czy akcent amerykański, czy angielski, więc tu też brakowało takiej osoby, która by mnie w tym kontekście poprawiała. No i właśnie wchodząc na kursy, owszem, nauczyłem się angielskiego dosyć dobrze, no ale gdy wyjechałem do Wielkiej Brytanii, no to się okazało, że w ogóle ten język brytyjski mówiony inaczej brzmi niż amerykański. Oczywiście miałem tego świadomość, no bo też produkcje brytyjskie oglądałem, ale gdy byłem tam już na miejscu, no to dopiero poznałem różnicę i styl mówienia. Otóż też zaobserwowałem, że Brytyjczycy mówią, że gdyby to chcieć pokazać na wykresie, to ich akcent, ich sposób mówienia tworzy taką sinusoidę, czyli to często jest taka fala, tak jakby ten ton, te zmienianie właśnie tego akcentu głosu, a Polacy z kolei my mówimy raczej takim dosyć jednostajnym językiem, także to jest ta różnica. No i dla nas, wydaje mi się, że dla Polaków to jest często coś nienaturalnego. No ja też nie miałem ambicji mówienia takim akcentem brytyjskim. No często też uważałem, że to, to by brzmiało komicznie w moim wykonaniu, jeżeli by to nie było tak, jak to mówi native.
No ale wracając właśnie do mojego pobytu, tam spędziłem kilka lat w Wielkiej Brytanii i trochę złapałem tę ramę tego, tego akcentu, no i póki tam byłem, no to jakoś tam sobie radziłem, nawet starałem się mówić podobnie. No ale też często mi się mieszało, no ponieważ z jednej strony pamiętałem ten akcent z tych filmów, a z drugiej akcent brytyjski w Anglii i często to był taki akcent mieszany. No i teraz też często to mi się zdarza i nawet jak mówię po angielsku, wypowiem jakieś zdanie i po chwili wiem, że ono nie brzmiało najlepiej po angielsku, więc musiałbym się poprawić, jeszcze raz powiedzieć takie samo zdanie, ale inaczej już akcentując. Czyli to są takie, czyli to jest taki właśnie objaw, gdy po prostu ten język nie jest dla nas czymś naturalnym. No i tutaj od razu też wspomnę o tym, kiedy najlepiej, najłatwiej, najłatwiej tego akcentu się nauczyć, czy to amerykańskiego, czy to, bry-, czy to brytyjskiego. Oczywiście będąc bardzo młodym, będąc jako dziecko, ale tak najpóźniej według mnie, z tego co z moich obserwacji wynika, to jest wiek nastoletni. E, oczywiście mogę się mylić, ale myślę, że, że już około dwudziestego roku życia, jeżeli będziemy się próbować nauczyć tego brytyjskiego na przykład akcentu, czy nawet amerykańskiego, no to już będzie bardzo, bardzo trudne. Musielibyśmy mieć kogoś, kto nas ciągle też by poprawiał, żebyśmy to pamiętali, ale też nie będzie to już dla nas tak naturalne i będziemy często się właśnie zastanawiać, czy dobrze powiedzieliśmy, czyli tak jak ja, powiemy coś, a później o, nie brzmiało to najlepiej. Tak właśnie wygląda sprawa, gdy nie nauczymy się tego po prostu w sposób naturalny, jako dziecko czy jako nastolatek. Ale nie twierdzę, że w wieku ponad dwudziestu lat nie można się tego nauczyć, po prostu, po prostu nie znam takich osób, ale być może są. Także mówienie po amerykańsku, czyli mówienie tak jak Amerykanin, czy jak Brytyjczyk. Owszem, niektórzy mają ambicje do nauczenia się w ten sposób mówić. No ja akurat nie zależy mi na tym, chociaż jestem tłumaczem ustnym też i często bywam na różnych spotkaniach biznesowych czy na rozmowach, no i nie ma problemu, że akcent mój taki nie jest perfect English, perfect British or perfect American. Także to każdy musi to też rozważyć, czy, czy tego potrzebuje. No i kontynuując wątek mojego pobytu w Wielkiej Brytanii i później powrót do Polski po paru latach, okazało się, że w Polsce, nawet pracując w środowisku międzynarodowym, w firmie międzynarodowej, gdzie ludzie są z różnych krajów, no to już ten akcent, nie miałem możliwości tego brytyjskiego akcentu kontynuować, tej płynności, ponieważ tam byli różni ludzie z różnego świata i żaden i prawie nikt z nich Nie mówił w takim super akcencie, czy brytyjskim, czy amerykańskim, no chyba że to był Amerykanin, czy właśnie Anglik. Także ta umiejętność się zaciera, zwłaszcza gdy ja się próbowałem tego akcentu nauczyć w wieku dwudziestu kilku lat, więc to już było trudne, dużo trudniejsze. Zaciera się ta umiejętność, o ile nie nauczymy się tego pewnie wcześniej w sposób naturalny. No i, no i później pozostała mi bardziej bierna forma, czyli słuchanie, oglądanie filmów czy programów w telewizji, czy, czy w telewizji, czy na YouTubie w danym języku, z danym akcentem. No, czasami zdarzało mi się wyjeżdżać na tłumaczenia ustne dla osób z Anglii, więc wtedy ten, ten akcent mogłem znowu odnowić, znowu z nimi próbować właśnie tak porozmawiać w tych ich akcencie. No ale na co dzień no po prostu nie jest to możliwe, o ile nie mamy osoby, z którą będziemy właśnie rozmawiać lub, lub nauczyciela, trenera, który zna dobrze akcent i który będzie mógł nas w ten sposób, który będzie mógł nas poprawiać. Wcześniej w swoich filmikach już poruszałem kwestię akcentu, między innymi filmik, czy potrzebny ci jest brytyjski akcent i akcent o akcencie Josepha Conrada, znanego pisarza brytyjskiego pochodzenia polskiego, czyli zapraszam do obejrzenia tych filmów. No a tak jak mówiłem, każdy potrzebuje sam przewartościować, czy, czy musi duży kłaść nacisk na ten akcent. Oczywiście pewne rzeczy będą tutaj ważne z tym akcentem odnośnie takich słów, które są do siebie podobne, no i to akcentowanie będzie właśnie ważne, żeby powiedzieć, żeby nie zabrzmieć, że mówimy zupełnie co innego w przypadku podobieństwa różnych słów. Ale myślę, że właśnie kluczowy tutaj jest nabycie tej umiejętności w pewnym młodym wieku. Dziękuję bardzo i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.